Utnę tak o pi razy oko. Ops. Ops. Dzień dobry drodzy widzowie, witam w moim bałaganiku. A dlaczego bałaganiku? W poprzednich odcinkach mogliście już zobaczyć, że rozpocząłem remont łazienki. Przypomnę tylko, że jest to łazienka. Celem tego remontu jest jak najtaniej zmieścić się w 4000 zł. I druga rzecz, jak najmniej gruzu, jak najmniej bałaganu. Co też się już poniekąd udało, jeśli mieliście okazję zobaczyć dwa poprzednie odcinki. W pierwszym właściwie odcinku serii było ogólnie rozbiórki, odbudowy, karton gipsy i ogólnie temat wylewki. Drugi film już był szczegółowy, dotyczący samej wylewki sposobu ruskiego. W tym odcinku zajmiemy się dalszymi pracami. Rozpocznę szpachlowanie tego sufitu, bo tutaj mamy taki, proszę Państwa, wynalazek, gdyż sufit z karton gipsu przechodzi płynnie w sufit zwykły, bo tu jest taka belka i to jest już zagruntowane. To trzeba będzie ładnie zrównać z tym sufitem. Spróbujemy to zrobić, żeby to wyszło ładnie. Zaszpachlujemy łączenia. Zajmiemy się wklejeniem narożników o, tutaj do zabudowy, żeby to miało ręce i nogi. Tutaj też musi być narożnik wklejony, więc zajmiemy się dzisiaj szpachlowankiem. Dodatkowo pokażę ogólnie temat hydroizolacji podłogi. Będzie poruszony ten temat w oddzielnym filmie troszkę szerzej, bo chciałbym po prostu pokazać, jak ja to robię. Nic odkrywczego i jakie mam zdanie w ogóle na temat hydroizolacji, jeżeli to kogoś interesuje. Więc też temat hydroizolacji będzie poruszony i spróbujemy rozpocząć przygotowanie podłoża pod płytki, sposób płytki na płytki. Podsumowanie kosztów tego remontu będzie w ostatnim filmie. Planuję 4-5 chyba tych filmów, może troszkę więcej. W ostatnim filmie, dlatego że, tak jak wspomniałem w poprzednim filmie, materiały budowlane da się zwrócić i wtedy te, które są niewykorzystane, i wtedy odejmiemy sobie cenę od całości i wyjdzie nam finalny koszt. Zaczynamy! Tutaj mnie ktoś pytał ostatnio, co ja tu zaciągnąłem, a więc to jest tutaj po prostu klej do glazury z taką siateczką elewacyjną.
Pewnie fachowcy to mnie zaraz zjedzą za to, ale ja fachowcem nie jestem, więc ja sobie robię, jak mi się żywnie podoba. Musiałem to wzmocnić, tu jest pofalowane, te cegły są każda w inną stronę. No i tutaj będę nadrabiał klejem, bo mi się tego nie chce wyrównywać przy układaniu płytek. Płytki są takie fajne, małe, 20 na 20, akurat idą na wannę. Od samego dołu całą płytką, więc akurat będzie się dało to zrobić. Oczywiście pójdzie trochę więcej kleju, no ale tam worek plus kleju, no to proszę Was. Z tematu rozbiórek będzie nas jeszcze czekać tutaj zdjęcie tej umywalki i muszę się dokuć, żeby móc zaślepić ten dopływ wody i odpływ, dlatego że one wystają i przeszkadzają przy położeniu nowych płytek. One są tu niewskazane, bo one są po starej pralce, a tutaj pralki już nigdy nie będzie, w związku z tym mogę to śmiało zaślepić, zamurować i mieć z głowy. O temacie szpachlowania można powiedzieć wiele. Jak ja to robię? Mam taką backę szeroką, znaczy średnio szeroką, bo mam też dłuższą, której historia jest bardzo ciekawa, zobaczycie ją w kolejnych odcinkach, bo ona została wyrzucona do śmietnika przez kolegę, który ją po prostu ubrudził i nie potrafił jej umyć z gipsu. Ja ją wymyłem i jest nówka, a to jest bardzo droga, taki zwany nóż do gładzi. Zobaczcie tutaj. Widać? Widać. To jest szpara pomiędzy, jak się przyłoży. To wszystko trzeba wyrównać. Tutaj zaciągniemy gipsem szpachlowym, najtańszym możliwym gipsem szpachlowym. I tutaj też na szeroko. Być może uda się nie szpachlować całego sufitu, jeżeli się tu ładnie wyprowadzi tą szerokość. Oczywiście tutaj najpierw musimy załatać łączenia, więc trzeba tu będzie wkleić taśmę flizelinową i specjalną masą na łączenia wzmacnianą. Ja używam Rigips Vario, a tutaj trzeba będzie najpierw wkleić i zaciągnąć. Proszę Państwa, to tak jak powiedziałem, worek Rigips Vario, taśma flizelinowa, proszę bardzo, dość grubawa, ale to dobrze. Szpacheleczka, szeroka packa, mieszamy z wodą według proporcji, które są na opakowaniu. Chodzi o to, żeby wyszła z tego taka gęsta śmietana, ale też żeby nie była woda, żeby to tam nie zlatywało, jak robicie. Rozrabiam temat. No i to wyszło coś a la śmietaneczka, taka gęściocha. I to jest pożądany efekt. No i co? I teraz wchodzimy na górę. O.
Robimy tak, o, hyps, hops, hops, aby wlazło głęboko w ten rowek, który tutaj powstał. O. O. Tu mamy akurat nietypową sytuację, bo to, tak jak mówiłem, jest łączenie sufitu z płytą karton gipsową. Mam nadzieję, że to nie popęka. Poprzednie było zwykłym gipsem klejone 25 lat. Nie popękało, więc jest szansa, że będzie dobrze. O, i aby tam głęboko wlazło, nie? Tu się trochę dużo tego zużyje, no ale trudno. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No, oczywiście na razie jest to wstępnie robione. Dobra, i teraz jak jest tak grubiutko, to bierzemy sobie flizelinkę. Tyle, ile tutaj potrzeba. Hops, można nożykiem, można urwać. I zatapiamy tutaj. A, tu trochę za mało. O. Hops. To musi być tak, że ona musi być zatopiona. I tu najlepiej jest niestety paluszki pobrudzić, bo trzeba to dokładnie namoczyć. O, bo potem takie purchle się robią. A wierzcie mi, że wiem, co mówię. Ja to wolę paluchami. Wyczuwam, gdzie są zgrubienia. I według mnie dokładnie tak się da zrobić. Ale to co kto lubi. Trochę dokładamy, żeby to zatopić. Bardzo ładnie, proszę Państwa. I teraz, gdzie jest ta druga? O, i teraz, proszę Państwa, lecimy na szeroko.
O, widzicie, jak ładnie się to od razu robi? Tak jak trzeba. O, i popraweczka, bo to musi być szeroko, ale cieniutko. Bo jak grubo nawalicie, to po herbacie. O. Ps. I proszę Państwa, tak byśmy zostawili. To jest, o, zrobione. Zaraz zejdę na dół, żebyście to lepiej zobaczyli. O, tak zostawiamy. Jest to dość, dość szeroko już. Na drugi raz już będzie gipsem szpachlowym. Razem z tamtą częścią na całość będziemy wchodzić i zobaczymy, czy się da. Teraz tutaj poszczególne śrubeczki sobie wkręciki zaszpachluję i tamto łączenie i wkleję zaraz jeszcze narożnik, to też Wam pokażę. No i zobaczcie, ładnie, ładnie. I to sobie teraz będzie schło. Są wszystkie wkręciki porobione. Tutaj jest to samo. Tam nie wiem po co, bo tu i tak idą płytki. W każdym razie tu wklejam teraz narożnik. No i tu. A tu wklejam takie aluminiowe narożniczki. Mam nożyce do blachy. Przytnę sobie na wysokość i pokażę Wam, jak wklejam jeden. Tu to się nie ma co starać, bo to i tak pod płytki idzie, więc ja to tak naprawdę chyba dla wzmocnienia tylko daję. Utnę tak o pi razy oko. Ops. Ops. O. Tu trzeba troszkę poprawić. Zobaczyć, czy nie jest cały poniszczony. O, tu na końcu troszkę jakby, ale to mu nie przeszkadza. Przymierzyć. O, hops. Będzie dobrze dana, gipsy wklejają. Ja mam rozrobionej do masy tej do łączeń, więc ona jest mocniejsza. To po prostu to wkleję. Dawaj tej masy. Dobra, moi drodzy, następuje przymiarka. Hops, hops, hops.
O, teraz tak, o. Pyk, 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 pyk. To trochę za mało, ale dobra. Pewnie będzie dobrze. Można dla świętego spokoju. Oczywiście dłuższą, ale tu mi dłuższa nie wejdzie. Przymierzyć, czy jest równo, czy jest nigdzie nie pofalowane. Jest ok. A sama ściana też jest ok. Ups. Niektórzy fachowcy, nawet dużo fachowców by tu w ogóle nie wklejało narożnika. Ja tu wklejam. Niech se będzie. Nie zaszkodzi, nie pomoże. Jak z witaminą, nie? Pobawić teraz z każdej strony. O. I tak to będzie. Tu wklejone, tu będą płytki, tu będą płytki. Więc tego już nie będziemy poprawiać. I tu ta sama sytuacja. Narożniczek wklejony. Płytki od góry. Tutaj trzeba będzie wyszpachlować, żeby była ładna, gładka, biała powierzchnia. Tu połatane, tu połatane. I czekamy, aż wyschnie. I będziemy szpachlować gipsem szpachlowym. No dobra, ludziska, tamto sobie wyszpachlowałem tym gipsem szpachlowym. Akurat się trafił szarawy, ale to mniejsza o to, bo i tak na to pójdzie gładź finalna, która jest biała. On się dość dobrze szoruje, szlifuje, więc nie ma problemu. A tu pokażę, jak to się robi. Czyste wiaderko, gips szpachlowy do wyrównywania powierzchni. Idealne krycie, wysoka wytrzymałość. Rozrabiamy sobie troszkę i cyk. I biorę na tą większą. Robię sobie taką ścieżynkę, kapie mi trochę woda, bo myłem narzędzia. No i cyk na wannę. I po środeczku. Cyk. Pod takim kątem, żeby się to tutaj równomiernie rozłożyło. O, i już. Nie ma co gładzić 100 razy. Pamiętajcie, że gładzenie 100 razy to jest błąd tysiąclecia. I dalej. Dociskamy. I ładnie.
Zaciągamy. Na to pójdzie oczywiście finalna gładź. No i oczywiście to będzie jeszcze szlifowane. Jeszcze się będę musiał zastanowić, czy nie pociągnąć na cały sufit. Zobaczymy, jak wyjdą nierówności z tamtym łączonym sufitem. O i teraz nad wiadereczkiem. Hops. Hops, hops, hops. Hops. I tutaj. Hops. Też to się da zrobić, tak się kiedyś robiło. Da się przyoszczędzić, proszę Państwa. I wcale to nie będzie gorsze, bo pod spodem mamy wzmacnianą masę. Obróbeczka też się da ładnie zrobić. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Pamiętajcie, żeby nałożyć jak najcieniej potraficie. Znaczy, ja tak robię. Staram się nałożyć jak najbardziej równo, żeby nie było jakichś nierówności, kocopołów. Staram się to nałożyć jak najcieniej potrafię, żeby potem ewentualnie nałożyć nawet dwie warstwy więcej, a nie bawić się w nadmierne szlifowanie tego. Bo szlifowanie to jest pomyłka. Pyłu niepotrzebnego, bez sensu, proszę Państwa. Tak się ładnie wyszpachlowało, już sobie schnie. Wszystkie te wkręty poszpachlowałem, no i tu już dużo lepiej schnie. Wydaje mi się, że będzie mogło się obyć bez szpachlowania całego sufitu. Oczywiście na to jeszcze, w zależności od tego, czy się już dobrze wyrównało. Te uskoki malutkie, to już damy gładź finish. Może ze dwa razy albo raz. Nie, ze dwa razy myślę. Rozciągniemy ją troszeczkę, potem się wyszlifuje i będzie grało. No dobra, to następną trzeba się zająć hydroizolacją. Wziąłem się za hydroizolację. To jest wstępnie zagruntowane hydroizolacją. Po co się robi taką hydroizolację? Szczegółowo powiem o tym w filmie o hydroizolacji. Używam Knauf Hydroflex. Nie będzie to reklam, to nie będzie film sponsorowany, nie będzie to reklamy. Po prostu używam, bo uważam, że jest fajny i dobrze się tym robi. No a tutaj robota trwa. Tu też posmarowałem dla pewności. No a jak zrobić taką hydroizolację? Zapraszam do oddzielnego filmu, który będzie Wszystko wyjaśnię, jak tutaj na tej pięknej podłodze robię. Kontynuuję zabawę. Proszę Państwa, hydroizolacja gotowa. Przykryłem ją niestety ręczniczkiem, gdyż ona się lekutko klei i generalnie powinno się układać po tym, jak ona wyschnie już płytki. Ale zapomniałem, że trzeba jeszcze wygładzić sufit, bo będzie nieładny. W związku z czym położymy gładź, wyszlifujemy to, jak wyschnie ta gładź na ręcznik, jakoś się sprzątnie na mokro, może będzie grało. Powinno być ok. Wygładzam to taką gładzią. Bardzo fajna gładź polimerowa. Bardzo ładnie się rozprowadza, bardzo ładnie się szlifuje. I tak jak gdzieś tam mówiłem, używam takiej szerokiej pacy, to jest właściwie nóż do gładzi. Profesjonaliści to robią tak, że smarują ścianę, sufit wałkiem, rozprowadzają gładź i potem po całości przejeżdżają. Ja takich umiejętności nie mam, ale tym sobie fajnie radzę, rozprowadzam sobie po całości szpachelką i naciągam po całości i jakoś to też fajnie wychodzi. Więc do roboty. No i elegancko to jest wygładzone. Teraz jeszcze tu, więc tak, żeby nie nabałaganić zbytnio, ja to robię tak, że biorę sobie szmarowidła, hops, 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 hops i hops. Włazim na wannę i lecim na Szczecin. No to nawet bym powiedział za szeroko. Proszę Państwa, tak to wygląda. Tu wygładzone, tu wygładzone i teraz jest taka sprawa, że został taki pasek. Więc ja to po prostu całość już wygładzę. Przy tej gładzi mam całe wiadro, to już wystarczy. Bo zrobimy dwa razy, żeby było już ładnie. Tak docelowo. Hops. Hops. Może tu tym. Bo tu takie małe miejsce. Hops. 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 No i gotowe. Całkiem nieźle wyszło. Jest całość zaciągnięta. Jak wyschnie, nałożę drugą warstwę. Tu jak widać przebija. Największa jakaś tam Nierówność. Tu po prostu cienko poszło. Ale tym to się nie należy przejmować, tylko po prostu zaciągniemy to na drugi raz, potem to sobie porządnie wyschnie i się to zeszlifuje, zrobi poprawki i pomaluje i mamy sufit gotowy. Oczywiście sufity się z reguły robi na końcu, po kładzeniu płytek, ale ja nie chcę tutaj tego pyłu, już chcę mieć to po prostu z głowy. Proszę Państwa, to jest położone na dwa razy. Oczywiście na pierwszy rzut oka jest wszystko ok. Nie wiem, czy to będzie widać? Chyba nie będzie widać. W każdym razie jest naprawdę dobrze. No i teraz trzeba to wyszlifować. Z racji tego, że to jest domowy remont najtańszym możliwym sposobem, to nie będziemy tutaj używać, proszę Państwa, drogich żyraw z odkurzaczami i tak dalej, tylko musimy się posiłkować prostymi metodami, czyli paca, papier ścierny. Tu mam taki w rolkach. Ja założyłem 120 czy 180, chyba 120. Generalnie trochę za gruby jest teoretycznie dla gładzi, powinien być 180, ale zaczniemy tym 120, zobaczymy jak pójdzie. W narożnikach można użyć takich gąbeczek ściernych. Oczywiście najlepiej by było, jakby były te twardsze, te są takie miękkie, wyginające się, no ale z racji tego, że wykorzystuję co mam, no to po prostu chcę to wykorzystać. To jest, proszę Państwa, najbrudniejsza robota. Nienawidzę tego, bo ten pył po prostu wszędzie włazi, więc obowiązkowe będą okulary. No i macha na ryj, nie? Spróbuję się tutaj zamknąć. Wyłożyłem wszystko kocami, szmatami i tak dalej. Wyniosłem wszystko, <laughs> co jest możliwe i po prostu chcę to, jak to wyszlifuję, chcę to sprzątnąć na raz, już na gotowo tutaj, żeby więcej tutaj nie wchodzić, nie wychodzić, nie wynosić pyłu na dom. Zobaczymy. No cóż, mógłbym Wam to pokazywać, jak to się szlifuje, ale nie chcę sobie zabrudzić sprzętu, ani GoPro, ani kamery, więc musicie mi uwierzyć, że po prostu to zrobię. Na koniec, po szlifowaniu, najważniejsze, przed zagruntowaniem trzeba odpylić, więc wezmę sobie miotełkę i to zmiotę ze wszystkich możliwych miejsc do roboty. Moi drodzy, wyszło naprawdę super. Wydaje mi się, że nawet poprawek nie będzie trzeba robić, bo nie ma rys, ale to oczywiście wyjdzie w praniu. Udało mi się już posprzątać nawet wszystko. Teraz trzeba to przed malowaniem zagruntować. Grunt, unigrunt 50 na 50 z wodą. A dlaczego z wodą? Dlatego, że to jest gładź polimerowa i one od czystego gruntu lubią się rozpuszczać lekutko. Więc rozmieszam sobie taką porcyjkę. Wałeczek zwykły, malutki tutaj do tacuszki i będziemy ładnie gruntować. Rozpuszczę sobie, pokażę kawałek.
La, la, la. I teraz, moi drodzy, ostrożnie, bo to lubi mocno chlapać, więc jak najbardziej o, odwodnione. O, i lecimy. O, już kapie. No, trzeba delikatnie. O, dosłownie musnąć. To już właściwie wyschło. Teraz będziemy malować. Mam taką farbę Dulux Easy Care szorowalną do łazienek, wzmocniona, odporna, odpycha płyny zabrudzenia, odporna na grzyby i pleśnie, o 10 razy bardziej odporna na szorowanie, więc takie coś. Mocno to przemieszam. Wylewam sobie do korytka. Mam taki wałeczek, trochę go zwilżyłem wodą, żeby łatwiej się malowało. Pędzelek do naroży, ale myślę, że nie będzie potrzebny. I zaczynamy zabawę. Sufit wyszedł wersal. Kamera tego nie oddaje, ale naprawdę jest rewelacja. Jest taką farbą satynową pomalowany, ona się leciutko świeci. Małżonce się to podoba, mnie mniej, ale jest też to fajne. Zwłaszcza, że wyszedł naprawdę bardzo dobrze. Jestem zaskoczony, nie widać w ogóle tego łączenia karton gipsu z pełnym sufitem. Jest rewelacja, naprawdę. No, a ja sprzątam i zabieram się za płytki na podłodze. Płytki na podłodze będą bardzo ładne, wzorzyste. I całość pokażę w oddzielnym filmie.